Świątynia Hagia Sophia to jeden z najwspanialszych przykładów architektury sakralnej na świecie. Położona w sercu Stambułu, przez wieki stanowiła symbol potęgi kolejno Cesarstwa Bizantyjskiego, Imperium Osmańskiego, a dziś jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych obiektów współczesnej Turcji. Pierwszy kościół w tym miejscu powstał już w czasach panowania Konstantyna Wielkiego. Jednak obecną, monumentalną formę świątynia otrzymała w czasach Justyniana Wielkiego, zaraz po rewolcie, jaka przetoczyła się przez stolicę cesarstwa. Wedle legendy cesarz czerpał inspirację z rozmów prowadzonych z aniołami, a otwierając kościół w 537 roku miał wykrzyknąć: Salomonie, prześcignąłem cię, nawiązując do świątyni Salomona w Jerozolimie. Obiekt nazwano Hagia Sophia, co po grecku oznacza mądrość Bożą. Historia nie obchodziła się z budynkiem łaskawie. Obiekt wielokrotnie doświadczał pożarów, trzęsień ziemi, powstań, a nawet przeżył jedną wyprawę krzyżową. Za każdym razem świątynia była odbudowywana, otrzymując przy okazji nowe elementy. Z czasów bizantyjskich oprócz samych murów pozostały jeszcze mozaiki obecne na górnych piętrach z postacią Jezusa Pantokratora na czele.
Ostatnia msza odbyła się 28 maja 1453 roku w oblężonym przez Turków mieście. Następnego dnia Osmanowie zdobyli miasto, a sułtan Mehmed II zaraz po jego opanowaniu wydał rozkaz, aby Hagię Sofię natychmiast przekształcić w meczet. Turcy dokonali konserwacji i napraw nadwyrężonej konstrukcji, m.in. poprzez budowę dodatkowych przypór oraz rozpoczęli budowę czterech wysokich minaretów. Zakryto większość chrześcijańskich mozaik, dodano 8 wielkich medalionów z kaligrafią arabską, a posadzki wyłożono dywanami. Po upadku Imperium Osmańskiego Turcja stała się świecką republiką. W związku z tym Mustafa Kemal Atatürk polecił, aby świątynia, która przez 916 lat służyła chrześcijanom, a przez 481 lat muzułmanom, została zmieniona w muzeum. Okres ten trwał do 2020 roku, kiedy to z polecenia prezydenta Recepa Erdogana unieważniono dekret Ataturka, a Hagia Sophia na nowo pełni funkcję meczetu. Niestety oznacza to, że dla turystów nie będących muzułmanami dostępne są jedynie górne tarasy świątyni. Część dolna stała się miejscem modlitw. Kiedyś stanowiła centrum religijne Cesarstwa Bizantyjskiego. Dzisiaj skłania do refleksji na temat dziedzictwa kulturowego i współistnienia różnych religii. Hagia Sophia w Stambule doświadczyła burzliwej historii swego regionu, przechodząc wielokrotne przemiany. Z jej niezwykłą architekturą może równać się tylko znaczenie symboliczne. Przez stulecia inspirowała budowniczych kolejnych świątyń, od Jerozolimy po Hiszpanię.
Do dziś pozostaje jednym z najwspanialszych przykładów sztuki i inżynierii w historii ludzkości, zachwycając miliony odwiedzających konstrukcją wyprzedzającą swoją epokę o stulecia.